Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z D B D. I na start gramy surwem i przeciwnik ma witalkę. O, gramy na Legiona. Hmm. Widzi mnie? Nie wi- Nie widzi, okej, nie poszedł w moją stronę. Uderzy tam, czy nie uderzy? O, to jest pytanie. Chodźmy od razu tu wyleczymy ją. Uderzy zwyczajnie, okej, nie jest źle. Ma chyba coś takiego jak głębokie rany. On, bo bardzo wolno leczę. Dobra. Chodźmy do silnika od razu. Tam kręci ona solo, tu ona kręcą we dwie. Ciekawe gdzie w ogóle. Chyba main to jest. I chyba on jest przy nich gdzieś. Tam jest kolejny gen i to jest trochę szkoda, bo tak szkoda tamtego by było kręcić. Gdzieś znaleźć po środku będzie trzeba gena albo z tamtej strony. Hmm. Zobaczymy. Na razie widzę, że tam się znowu gania. Mamy tu paletę, więc w razie co będziemy próbować ogłuszać. Chyba mu się skończyło to, że on lata. On albo ona. Bo nie zwróciłem uwagi w ogóle, czy to będzie Legion jako Frank, czy Legion jako Lucy. Jak dobrze pamiętam imiona. Skrzyneczkę otwierają, szukają czegoś.
O, miałem telefon, musiałem się wyciszyć. Przez jakiś czas nie słyszeliście. Tam chyba dwie minuty będzie ciszy. Ale to w razie co się przetnie. Albo wytnie, albo zostawię po chamsku. O. Kurde, tam po niej wiszą, co chwilę ktoś wisi. Na tym samym haku w ogóle zostały powieszone. No i dobra, my naprawimy geny. Naprawimy je, to chociaż ucieknie się pewno, na pewno. Ściągną ją, czy nie ściągną? Dobra, lecimy my po nią. To nie będzie chociaż to też pójść po nią, bo chociaż trochę punktów się nafarmi. Zresztą ja ani razu jeszcze nie wisiałem, więc... No daleko jest, więc nie jest też źle. Chodźcie się od razu to leczyć. Wleczmy się tu od razu. Nim on tu przybiegnie. Chodź za mną, chodź za mną. Odpuścił mnie, kopnął gena. Mm-hmm. Na pewno nie ma nowhere to hide. Perka. Poddała się. Za mną poszedł. Odpuścił mnie od razu. Nie wiem, typiara sama się poddała, już ją ściągaliśmy, nie? Jest wykręcony na mainie też. Podkręćmy go trochę.
Że on miał co kopnąć. No, chodź. To z palety. Na razie dajemy radę. W tą stronę od razu. Okienko. Kurde. Doniesie mnie, to jest najgorsze. Ciekawe, czy będą próbować mnie ratować. On ich wygoni. One się leczą w przejściu, on je wygoni właśnie. No mówiłem, że mnie wygoni. Dziękuję, porzucony znowu, nie? Naprawdę. No dobra, cóż, dzisiaj znowu krótszy odcinek. Wczoraj przepraszam, że tak wyszło. Trzymajcie się i cześć. Na razie.